Ciasto z ptasim mleczkiem. Zaczynam od przesiania suchych składników na biszkopt czekoladowy, czyli mąka pszenna, mąka ziemniaczana oraz kakao. Dodaję proszek do pieczenia i chwilę mieszam. Białka ubijam mikserem na najwyższych obrotach na sztywną pianę. Do ubitych białek wsypuję partiami cukier. Cały czas ubijając, dodaję kolejno żółtka. Do masy jajecznej partiami dodaję suche składniki i dalej mieszam już łyżką. Ciasto przelewam na formę wyłożoną papierem do pieczenia i wstawiam do nagrzanego piekarnika do 175 stopni i piekę przez około pół godziny. W międzyczasie we wrzącej wodzie rozpuszczam galaretki i pozostawiam w chłodnym miejscu do wystygnięcia. W dalszej kolejności przygotowuję masę budyniową. Do zimnego mleka wsypuję cukier i proszek budyniowy. Dokładnie mieszam, a gdy składniki się połączą, przelewam do gotującego się mleka i ciągle mieszając gotuję kilka minut, aż budyń zgęstnieje. Później odstawiam go w chłodne miejsce do całkowitego wystygnięcia. Masło o temperaturze pokojowej ucieram mikserem na najwyższych obrotach na puszystą masę, a następnie ciągle ucierając daję po łyżce wystudzony budyń. Gdy już biszkopt wystygnie, przecinam go mniej więcej na dwie równe części. Pierwszy blat biszkoptu przekładam wierzchem do spodu na formę wyłożoną papierem do pieczenia i rozprowadzam na nim równo połowę masy budyniowej. Na warstwie z kremu układam 4 rzędy w równych odstępach ptasiego mleczka. Teraz pomiędzy czekoladki wlewam całą tężejącą galaretkę i wstawiam do lodówki na pół godziny. Gdy galaretka się już stężeje, rozprowadzam na niej pozostałą masę budyniową. Całość przykrywam drugim blatem biszkoptu i wierzch ciasta smaruję polewą czekoladową. Ciasto przechowuję w lodówce. Najlepiej smakuje następnego dnia. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze, oceny, a także proszę o propozycje, jakie filmy, jakie przepisy mam dla Was nagrywać.